Cześć, czołem, witam, yo! Dawno mi tutaj nie było, bo od ostatniego materiału minęło już ponad 3 tygodnie, ale no niestety taki był ten ostatni okres, że nie miałem kompletnie czasu na zrobienie jakiegokolwiek materiału, nad czym bardzo ubolewam. Jednak no YouTube jak na tą chwilę jest dla mnie takim zajęciem pobocznym, a w okresie letnim mam tego czasu naprawdę bardzo mało. Ale no nie przedłużając, lecimy z tematem tego materiału. Także od premiery iOS 18.4 minęło już ponad 6 tygodni, a od pierwszej bety iOS 18.5 ponad 5 tygodni. I po kilku betach w końcu pojawiła się oficjalna wersja tego systemu, który jednak za wiele nie wnosi. Ale o tym, co nowego pojawiło się wraz z premierą tego systemu, zaraz sobie omówimy. Jednak skoro już jesteśmy prawie w połowie maja, to oznaczać może tylko jedno, że wielkimi krokami w końcu zbliżamy się do konferencji WWDC 2025, która odbędzie się zaraz na początku czerwca, a mianowicie dla nas najważniejszym dniem z tych kilku dni będzie 9 czerwca, gdzie zostanie zaprezentowany najnowszy iOS 19, a dosłownie chwilę po tej konferencji zostanie udostępniona pierwsza beta iOS 19 dla deweloperów. Ja osobiście nie mogę doczekać się tego czerwca, tym bardziej jeżeli większość plotek okaże się prawdą i iOS 19 będzie największą zmianą wizualną systemu od iOS 7. Więc pozostaje nam już tylko niecały miesiąc od dnia dzisiejszego i będziemy mogli pobierać iOS 19 na nasze urządzenia. Ale no powracamy do głównego wątku tego materiału, czyli iOS 18.5. To zaczniemy sobie może od numeru buildu dla tego systemu i jest on o znaczeniu 22F75. Co do wielkości aktualizacji, to u siebie przechodziłem chyba z trzeciej bety na wersję RC i tutaj ona wynosiła lekko ponad 7 giga. W waszym przypadku te wartości mogą się różnić, to wszystko zależy od modelu iPhone'a oraz z jakiej wersji systemu dokonujecie aktualizacji, jednak prawdopodobnie będzie to gdzieś około tych 7 giga. Ok, więc przechodzimy do funkcji, zmian i nowości, jakie się pojawiły w tym systemie. I zaczynając, to nie. Niestety, wciąż nie ma dostępnej Siri w języku polskim czy funkcji Apple Intelligence, więc ta aktualizacja w tym przypadku nie wnosi nic nowego, nawet żadnych nowych funkcji. I mamy dokładnie taką samą sytuację, jak mieliśmy to przykładowo przy aktualizacji do iOS 18.4 ponad ten miesiąc temu, gdzie funkcje AI są dostępne po zmianie języka telefonu, przykładowo na angielski. Więc zaczniemy od pierwszej zmiany, jaka pojawiła się wraz z aktualizacją do iOS 18.5. A mianowicie jest to nowa tapeta, która w zasadzie pojawiła się w ostatniej becie tego systemu i jest to taki zwyczaj Apple o tej porze roku, gdzie firma z Cupertino wypuszcza tapety skierowane do konkretnej grupy społecznej. Trzeba przyznać Apple, że w tym roku ta tapeta w sumie jest całkiem fajna. Tapeta nie dość, że zmienia się za każdym razem, kiedy zablokujemy i odblokujemy ponownie telefon, to również przykładowo podczas ściągania centrum powiadomień na ekranie głównym dostajemy animację przesuwania się całej tapety. Dodatkowo, podczas odblokowywania ekranu, czy chociażby jak mamy włączoną opcję Always on Display, tapeta zmienia się w jakby pociętą i podczas odblokowywania dostajemy bardzo przyjemną dla oka animację. Ok, Więc pozostawiamy tapety i przechodzimy do kolejnej funkcji, która była już dostępna w betach iOS 18.4, jednak Apple nie zdecydował się na jej wprowadzenie wraz z oficjalną premierą tego systemu. Chyba to było dla nich za dużo. I ponownie powróciliśmy do testowania tej funkcji w betach iOS 18.5, no i miesiąc później Apple zdecydowało się na wypuszczenie tej funkcji do tego systemu. A mianowicie chodzi o funkcję podwójnego czy też potrójnego tapnięcia w tył telefonu, a bardziej o powiadomienie, które dostajemy po wykonaniu jakiejś akcji. Do tej pory jak mieliśmy przypisaną jakąś akcję do podwójnego bądź potrójnego tapnięcia, to po wykonaniu któregoś tapnięcia akcja po prostu była wykonywana i nie dostawaliśmy żadnego powiadomienia o tym, że dana czynność się powiodła. Tak jak jest to chociażby w przypadku, kiedy korzystamy z jakiegoś skrótu, czy to do otwarcia aplikacji, czy do wykonania jakiejś czynności. I jak telefon ją wykona, to dostajemy potwierdzenie o jej wykonaniu, a w przypadku modeli z dynamiczną wyspą takie powiadomienie pojawia się właśnie w tej dynamicznej wyspie. W tym przypadku jest to nieco inaczej. Przykładowo, jak przypisaliśmy do podwójnego tapnięcia łatwy dostęp, to taka akcja się dokonywała. Jednak system w żaden sposób nas o tym nie informował i tak jak już wspominałem, Apple testowało tę opcję przy iOSie 18.4, jednak na chwilę przed wydaniem oficjalnej wersji odpuścili temat i ponownie powrócili z tym pomysłem przy iOSie 18.5. I jak dla mnie osobiście zamysł jest całkiem fajny, jednak mam dwa zastrzeżenia. Pierwsze to dla nowszych urządzeń, które posiadają dynamiczną wyspę, powiadomienie te właśnie mogłoby się pojawiać w tej dynamicznej wyspie, tak jak jest to chociażby właśnie we wspomnianych przeze mnie skrótach. A kolejną rzeczą to słaba implementacja tego powiadomienia, gdy korzystamy z trybu ciemnego. Bo jak możecie zobaczyć, ciemne napisy na ciemnym tle są słabo czytelne i cała ta animacja jest jakaś taka nie w stylu Apple. A jeżeli powiadomienie te wam nie odpowiada i nie macie problemu z pamięcią co do tego, co macie przypisane do tej funkcji, no to możecie sobie to bezproblemowo wyłączyć. Wystarczy, że przejdziecie do ustawień tapnięcia w tył telefonu i tutaj Apple dało nam taką możliwość. Apple zdecydowało się na delikatne zmiany w interfejsie gwarancji urządzeń. Więc jak przejdziemy do ustawień, stąd przechodzimy do ogólnych, a następnie do Apple Care i gwarancja, tak jak możecie zobaczyć, od razu na samej górze pojawił nam się opis, czego dotyczy ta konkretna opcja. Wcześniej takiego opisu nie mieliśmy, tylko od razu pojawiała się lista naszych urządzeń. A po tym opisem dalej, tak jak poprzednio, mamy wszystkie nasze urządzenia. Jednak jak sobie przejdziemy do któregoś urządzenia, to teraz również mamy podany konkretny model tego urządzenia, czyli przykładowo w moim przypadku iPhone 15 Pro Max czy AirPods Pro drugiej generacji z USB-C, Apple Watch Ultra i tak dalej, i tak dalej. Oraz pojawiają się numery seryjne tych urządzeń, gdzie poprzednio wyświetlały się dane odnośnie gwarancji, a nic odnośnie konkretnego modelu czy numeru seryjnego urządzenia. Jeżeli korzystacie ze standardowej aplikacji maila od Apple, to tutaj również pojawiła się mała zmiana. Jak otworzymy aplikację i przejdziemy do strony głównej, to w prawym górnym rogu mamy trzy kropki. Po kliknięciu w te kropki rozwija nam się menu, w którym pojawiła się nowa opcja wyłączenia oraz włączenia zdjęć kontaktów. Ja osobiście korzystam z innej aplikacji maila od lat i używam tej opcji zdjęć kontaktów, dzięki czemu nie czytając zawartości Po samym zdjęciu jestem w stanie wywnioskować, czy dany mail to coś ważnego, czy raczej spam, co znacznie przyspiesza sprawdzanie maili. Opcja ta oczywiście była już dostępna wcześniej i nie jest to nic nowego, jednak żeby ją wyłączyć czy włączyć, musieliśmy przejść do ustawień aplikacji i dopiero w tym miejscu mieliśmy możliwość dokonania zmian. Teraz zostało to wbudowane bezpośrednio do aplikacji bez konieczności grzebania w ustawieniach, więc zmiana na plus. Apple wciąż pozostawiło możliwość włączenia bądź wyłączenia zdjęć kontaktów w ustawieniach, jak to miało miejsce do tej pory. Jednak no nie ma co ukrywać, że możliwość włączenia czy też wyłączenia tej opcji prosto z aplikacji jest o wiele szybsze i wygodniejsze, bo nie trzeba się przekopywać przez całe ustawienia. I oczywiście, żeby móc korzystać z tych nowych funkcji maila, to niestety musicie mieć ustawiony język iPhone'a przykładowo na angielski. W języku polskim jest brak jakichkolwiek tych nowych funkcji. Pojawiła się jeszcze jedna ze zmian w mailu. Tutaj u góry, gdzie wybieramy kategorię maili, od teraz na samym końcu wychyla się kategoria wszystkich maili, której w poprzednich wersjach systemu nie było widać, a natomiast widoczne były tylko i wyłącznie trzy główne kategorie. Jeżeli posiadacie Apple TV, to w notatkach dotyczących tej aktualizacji pojawiła się informacja o tym, że możemy dokonywać zakupów w Apple TV za pomocą opcji Kup z iPhone'a. Możliwość wykonywania połączeń czy wysyłania wiadomości za pomocą satelity jest dostępna na iPhone'ach od modeli 14 wzwyż. Niestety funkcja ta jak na ten moment jest ograniczona do kilku krajów, w tym oczywiście nie ma Polski. Jednak, no jeżeli mieszkacie w którymś z krajów, który tę funkcję wspiera, to od aktualizacji do iOS 18.5 Apple aktywowało tą funkcję dla modeli 13 i o dziwo dla wszystkich modeli, a nie tylko i wyłącznie dla modeli Pro. Jeżeli korzystacie z opcji czas przed ekranem, to wraz z pojawieniem się tej aktualizacji Apple dodało powiadomienia, kiedy przykładowo wasze dziecko rozszyfruje wasze hasło i wpisze je na swoim urządzeniu, to od razu dostaniecie o tym powiadomienie. Więc podsumowując, tak jak widać i jak wspominałem na początku tego materiału, aktualizacja do iOS 18.5 nie wnosi za wiele i nie ma tutaj żadnych wielkich nowości czy funkcji. Największą nowością jest chyba tapeta. Jednak, no tutaj nie ma co się dziwić, bo jak dobrze wiemy, Apple stwierdziło, że większość funkcji AI, które miały się pojawić na wiosnę tego roku, pojawi się za rok, a nawet i za dwa. Więc teraz bardziej skupiają się na nadchodzącym iOSie 19, który zadebiutuje we wrześniu wraz z pojawieniem się najnowszych modeli iPhone'ów 17. A za niecały miesiąc zaczną się pierwsze bety tego systemu. Co do wydajności i stabilności iOS 18.5, to tutaj trzeba przyznać, że w moim przypadku jest o wiele, wiele lepiej niż jak to miało miejsce na iOSie 18.4. Nie ma problemów z zacinającymi się powiadomieniami, czy animacjami odblokowywania telefonu, czy generalnym poruszaniu się po UI, nawet z tą nową dynamiczną tapetą. Otwieranie aparatu z ekranu blokady nie ma problemów. Wszystko otwiera się bardzo przyjemnie i płynnie. I w końcu Apple poradziło sobie z czarnym ekranem przy uruchamianiu aparatu z ekranu blokady. Bateria to samo, widać poprawę. Także generalnie aktualizacja na plus i jeżeli borykacie się z jakimiś problemami na starszych wersjach systemu, to warto sobie zainstalować tą aktualizację, bo istnieje duże prawdopodobieństwo, że błędy, problemy czy ścięcia telefonu zostaną wyeliminowane. Ekran ProMotion w moim iPhone'ie 15 Pro Max, który przez dłuższy czas wydawał się, jakby nie osiągał tych pełnych 120 Hz na poprzednich wersjach systemu, teraz chodzi o wiele, wiele lepiej. Także ja osobiście jestem zadowolony z tej aktualizacji i w moim przypadku urządzenie chodzi o wiele, wiele, wiele lepiej niż jak na ostatnich wersjach systemu. Więc brawo Apple, chociaż tym razem udało Wam się cokolwiek poprawić. Więc jeżeli zastanawiacie się, czy warto instalować tą aktualizację, to raczej nie ma nad czym, bo jest to naprawdę udana wersja iOS 18. Co do kolejnych nowości od Apple, jeżeli chodzi o iOS-a, to tak jak wspominałem, przede wszystkim za niecały miesiąc pojawią się pierwsze bety iOS 19, ale również w maju powinny zacząć się pojawiać bety iOS 18.6, który również raczej nie wniesie za wiele nowości. Ale no to zobaczymy, pozostaje nam czekać. Więc w tym materiale to byłoby wszystko i życzę Wam miłego dzionka. Do zobaczenia w kolejnym materiale, który mam nadzieję, że pojawi się w miarę szybko. Cześć!